Dziś słowa są na sprzedaż, za lajka, za klika, za moment ciszy, który nic nie znaczy. Rzucają obietnice jak śmieci po imprezie i myślą, że wystarczy powiedzieć: Zmieniłem się, żeby wszystko zniknęło. Ale to nie zmiana, to ucieczka, to złamanie słowa. A jak łamiesz słowo, łamiesz siebie i zostaje z ciebie tylko cień. Bo jeśli nie stoisz za tym, co mówisz, to milcz. Ja nie rzucam słów dla dekoracji. Ja nimi walę w stół, jak młotem. Każde moje zdanie to deklaracja, a nie dekoracja. Nie na chwilę, nie pod publikę, ale na zawsze. Bo ja mogę zniknąć, zgasnąć, odejść, ale moje słowo zostaje. I albo jesteś z tych, co je dotrzymują, albo z tych, co się sprzedają. I nie ma nic pomiędzy.